Internetowa seria audio. Zamróz. Autor Tomasz Jarząbek. Prolog. Marawa. Niewielkie miasteczko leżące sennie pośród malowniczych gór i lasów. Spokojna rzeka o nazwie Ruśla przepływa między jego zakamarkami. Jest to jedna z wielu miejscowości, w których odnosi się wrażenie, jakby czas dawno się zatrzymał. Idealne miejsce na wypoczynek, gdzie można oderwać się od miejskiego gwaru. Poczuć bliżej natury. Dla przyjezdnych to urokliwe miejsce, dla mieszkańców szara rzeczywistość, do której już zdążyli przywyknąć. Piękno otaczającego krajobrazu stało się codziennością. Kwadratowy rynek przecięty ulicami na kształt krzyża, całkowicie pokryty kostką brukową, ceglany ratusz, poczta oraz utrzymany w podobnym stylu neogotycki kościół. Stare kamienice pamiętają jeszcze czasy przedwojenne. Samowolka właścicieli i ciche przyzwolenie władz doprowadziły do tego, że praktycznie żadna z nich nie pasuje do reszty zabytkowej zabudowy. Ocieplone styropianem, pomalowane serią jaskrawych kolorów i ozdobione banerami reklamowymi świadczą o całkowitym bezguściu ich gospodarzy. Olbrzymie, pstrokate pokraki stoją i psują obraz centrum. Najmniej estetycznie wyglądają te od strony przedszkola. Nie dość, że każdy z nich razi oczy innym odcieniem tęczy, to przed laty jakiś chuligan sprayem przyozdobił jedną ze ścian napisem: Gośka, ty stara kurwo. Minęło sporo czasu, a wciąż nikt owego wyznania nie zamalował. Do niedawna stał tu nawet Peweks. Właściciel sklepu po zmianach ustrojowych przebranżowił się, zostając jednak przy starej nazwie i logotypie. Odkleił tylko literkę P w banerze wiszącym nad wejściem do lokalu. Miasta takie jak to nie mają wiele do zaoferowania turystom. Brak odpowiedniej infrastruktury hotelowej nie zachęca do odwiedzin. Mimo pięknego otoczenia i dość bogatej historii, wycieczki kończą się na zwiedzaniu kościoła Świętego Jakuba oraz umieszczonego w piwnicy Urzędu Miasta Muzeum Ziemi Marawskiej. Latem miasteczko odwiedzają grupy harcerzy. Nocują wtedy na okolicznym kempingu. Jest to świetne miejsce do wypadów w góry, ale brak środków i chęci nie pozwala właścicielowi na rozwój ośrodka. Prowadzi go Marian Klimek. Bardzo dobry człowiek, ale gdy przed laty po długiej chorobie zmarła jego żona, zaczął zbyt często zaglądać do kieliszka. Cały ten teren przypomina mu o stracie ukochanej kobiety, która uwielbiała to miejsce. Nie mogąc sobie poradzić z jej odejściem, próbował raz nawet podpalić jeden z budynków. Został jednak szybko powstrzymany przez grupę małolatów, którzy pili piwo w niedalekim lasku, a podłożony ogień szybko ugaszony. Co prawda wygrażał się, że wszystko spali, ale gdy obudził się następnego dnia, przemyślał to, co zrobił i już nigdy tego nie próbował. Czasem w przypływie wewnętrznej motywacji odłoży na kilka dni butelkę i pokręci się nawet po ośrodku, naprawiając co większe usterki, ale taki stan jednak nigdy nie trwa długo. Stare drewniane baraki sterczą więc bezdusznie przez resztę roku, czekając na kolejny sezon. Dzięki wysiłkom kilku mieszkańców i ogólnej zbiórce pieniędzy w ostatnim roku w parku, niedaleko podstawówki, powstał niewielki plac zabaw.
Świetna inicjatywa, bezpieczne miejsce dla dzieciaków. Na początku wszyscy się cieszyli. Burmistrz, otwierając to miejsce, wygłosił nawet piękną przemowę o tym, jak to miasto się rozwija i dba o wszystkich mieszkańców. Dziś jednak wygląda to nieco inaczej. Do południa wszystkie ławki oblegane są przez stare baby, na zmianę opowiadające o swoich hemoroidach i plotkujące o wszystkim i wszystkich. Po południu huśtawki i karuzele stają się dla młodzieży miejscem palenia papierosów, picia taniego wina i plucia po wszystkim, co znajdzie się w zasięgu ich śliny. Właściciele psów natomiast zrobili sobie z piaskownicy darmową kuwetę dla swoich pupili. Każdy poranek budzi mieszkańców Marawy zapachem świeżo ściętych desek oraz farby do tkanin. Praktycznie wszyscy pracują w tartakach lub jedynej w okolicy szwalni. Wieczory natomiast pachną mdłą, drażniącą nos wonią wygazowanego taniego piwa, którym znudzeni kończą każdy kolejny dzień. Oprócz corocznego festynu jest to chyba ich ostatnia rozrywka. Tak, Dni Marawy. To jedyne 2 dni w roku, nie licząc świąt oraz odpustu, gdy cokolwiek się tu dzieje. Wszyscy z okolic zjeżdżają się, by napić i pooglądać występy lokalnych zespołów disco polo. Dzieciaki gonią jak szalone pomiędzy stoiskami z watą cukrową a dmuchanymi zamkami. Starsi natomiast na chwilę mogą zapomnieć o pracy, delektując się grillowaną kiełbasą, drogim i wodnistym piwem bez smaku oraz słuchając dźwięków syntezatorów, które całkowicie zaspokajają ich proste gusta muzyczne. W późniejszych godzinach, gdy wszyscy są już wstawieni, zawsze znajdzie się jakiś pijany dziadek, który chce zatańczyć z każdą dziewczyną, byleby tylko złapać za kawałek tyłka lub cycka. Tradycją stało się też wieczorne mordobicie pomiędzy nienawidzącymi się od lat mieszkańcami okolicznych wsi, Łany oraz Czarny Staw. Ktoś kiedyś powiedział, że oczy są zwierciadłem duszy. Oczami tego miasta są okna domów. Zasłonięte czy nie, widzą wiele, kryją jednak znacznie więcej. Zwrócą uwagę, gdy wyrzucasz peta na ulicy, ale odwrócą wzrok, gdy w zaciszu ogniska domowego siłą przypominasz żonie o posłuszeństwie. Usłyszysz tylko szepty. Same natomiast będą liczyć, że stojące na ich parapetach kwiaty zasłonią obraz duszy, jaką skrywają. Usiądź wieczorem na ławce w parku, a sam się przekonasz. Życie płynie tu bardzo powoli. Kolejny tydzień mozolnie przelewa się przez kalendarz, do złudzenia przypominając poprzedni. Tą szarą codzienność dzieli ze sobą blisko 4000 mieszkańców. Wszyscy się znają. Przechodząc głównymi ulicami w godzinach popołudniowych, nie da się nie spotkać znajomych, z którymi wypada zamienić choć kilka słów. Wszyscy trzymają się niepisanej zasady, w której zakładają maskę najlepszej wersji siebie, gdy inni patrzą. Pokazują tylko najlepsze strony, tylko po to, by nie dać ludziom powodu do gadania. Rozmawiają wciąż na te same, neutralne tematy. Zwyczajny teatr. Wszystko najlepiej widać w letnie niedzielne popołudnia, gdy po mszy stoją w ogromnej kolejce do jedynej w mieście lodziarni. Ubrani w najlepsze ciuchy odgrywają rolę idealnych obywateli, rodziców, małżonków. Chwalą się dziećmi, które oczywiście świetnie się uczą lub pracą, której w głębi duszy nienawidzą. Tak mija im oczekiwanie na topniejące za szybko waniliowe odkupienie win.
Złoty 50 za porcję. Dźwięk chrupiącego wafelka przypomina o tym, jak dobrymi są ludźmi. W porównaniu do innych, każdy jednak wie, kto się z kim spotyka, kto kogo zdradza i kto lubi wypić do kolacji o kilka lampek wina za dużo. Przez te pozorne zażyłości odnajdują, jak im się to wydaje, poczucie bezpieczeństwa i względny spokój. Są jednak rzeczy, które przypominają, że może być różnie. W ubiegłym roku mieszkający na obrzeżach miasta młody Gruszyński naciągnął na niemałe pieniądze kilka starszych osób. No, potrafił być przekonujący. Jak na miejscowego głupka przystało. Wymyślił historię o rzekomej stłuczce, w której nic się nikomu nie stało, ale auto jest do kasacji, a on potrzebuje pieniędzy na lawetę. Miał oddawać zaraz następnego dnia, ale wszystko szybko przepijał w lokalnym pubie. Sprawa już kilka dni później wyszła na jaw. Ludzie zaczęli rozmawiać ze sobą. Ktoś przyznał się do pożyczenia pieniędzy gościowi z wypadku. Naciągacz szybko został zidentyfikowany, lecz niestety dług nigdy nie został odzyskany. Sam ponoć pochwalił się w barze po kilku głębszych tym, co zrobił. Siedzący przy tym samym stoliku szybko połączyli fakty. Okazało się, że jedna z oszukanych osób to ktoś z bliskiej rodziny słuchacza. O mało nie doszło do samosądu. Skórę Gruszyńskiego uratował Edek Brodziński, zgłaszając na policję bójkę u niego w barze. Idealny plan przestępstwa, jak szybko powstał, tak szybko runął. Grusza, bo tak nazywa go całe miasto, z podbitymi oczami, złamanym nosem i pełnymi od strachu portkami wylądował na chwilę w zamknięciu. Jakie miasto, tacy bandyci. Mówi się, że ulice małych miasteczek prowadzą tylko do kościoła albo na cmentarz. W Marawie jest jeszcze sklep monopolowy. Nie ma nazwy. Właściciel, rejestrując działalność w dokumentach, wpisał tylko sklep monopolowy Marek Nowak. Przed wejściem wisi stary szyld z napisem wódka, piwo, wino. Otwarty do 23. W godzinach wieczornych, nie licząc baru, jest jedynym żywym miejscem w okolicy. Wracający z drugiej zmiany pracownicy tartaczni zajeżdżają, zostawiając swoje ciężko zarobione pieniądze. Dla wielu to jedyny sposób na zakończenie dnia. O tej porze można również spotkać kręcącego się po okolicy dresika o przezwisku Pawian.
Ziomek, daj akurat mi papierosa.
Przydomek zawdzięcza dość wstydliwej historii sprzed lat. Będąc już po paru głębszych, założył się o flaszkę, że usiądzie na mrowisku gołym tyłkiem i nie poruszy się przez 2 minuty. Zakład wygrał, ale później jeszcze parę dni chodził okrakiem. Aktualnie co wieczór próbuje wyżebrać parę złotych na alkohol. Wiele lat wąchania kleju oraz przyjmowania każdych dostępnych używek nieodwracalnie zaburzyło jego postrzeganie świata i zdolność komunikacji ze społeczeństwem. Jego głównym celem w przegranym życiu stało się kombinowanie, jak zdobyć cyzotę na pio. Najwyższy punkt w mieście to Księże Wzgórze. Zostało oddane pod majątek kościelny. W samych początkach istnienia Marawy, całe pokryte lasem, skrywa ruiny starego dworu. Niemal z każdego punktu w mieście można obserwować, jak dumnie króluje nad miastem. Gdy widzisz je pierwszy raz, masz niepokojące wrażenie, że przygląda się wszystkiemu, jakby kontrolując każdy oddech tego szarego miasta. Natomiast pozostałą resztę kontroluje stary Mostecki. Człowiek, który przed laty, w czasie zmian ustrojowych wykupił za bezcen większą część ziem, oraz budynków należących do gminy. Po upadku komuny stał się praktycznie właścicielem Marawy. Obecnemu burmistrzowi Arturowi Kowańcowi ciśnienie ciągle skacze do granic skali, gdy po raz kolejny musi iść na audiencję, by skonsultować z nim kolejne modernizacje w mieście. Nie trzeba wspominać, że w należącej również do Mosteckiego szwalni i tartaku zatrudnienie znajduje spora część mieszkańców. Nie mogą mu jednak wybaczyć, że po wykupieniu PGR-u za jego sprawą na ziemiach wokół miasta powstały same złomowiska. Składuje tam nieużywane stare maszyny oraz samochody. Nie robią na nim wrażenia, póki nie może na nich zarobić. Miasto przegląda się w nich niczym w lustrze. Stanowią one idealny obraz umierającego miasta, w którym wszystko stoi na miejscu, nieużywane, ale rdzewieje od braku życia. Żywy jeszcze wydaje się być tylko profil miasta na Facebooku, z sobie tylko znanych powodów marawskiemu mamusie. Stracone pokolenie internetowych ekshibicjonistek katuje obserwujących tysiącami zdjęć swoich idealnych dzieci. Wikusia na rynku, Nikolka z lodem, z Roxanką na spacerku, Olunia na placu zabaw. Kiedy któraś Amelka dostanie maskotkę, brokuła za punkty w lokalnym dyskoncie wie o tym całe miasto. Choć gdzie okiem sięgnąć, nie dzieje się nic, to internetowe forum grzmi od głosów, komentarzy i opinii. Wszystko jest nie tak. Burmistrz najgorszy. Latarnie świecą za jasno, przeszkadzając komuś we śnie. Nawet gdy w tym roku wycięli te brzydkie, schorowane jarzębiny, które rosły wokół rynku, ktoś uznał to za próbę wyniszczenia zieleni w mieście. Lata szarości odbiły swoje piętno na ludzkim usposobieniu. Brak atrakcji i oziębłość mieszkańców sprawiają, że jedyne co zostaje w głowie po wizycie w Marawie to krajobraz. Samo miasto zaś gubi się wśród wspomnień malowniczych pól, lasów i gór. Z czasem nie pozostaje żaden ślad. Jeśli istnieją takie miejsca, o których się nie pamięta, to co stanowi o ich realności? Wyjedź albo zostań tu na zawsze.